Na łące pod lasem, gdzie koniczyna biała Cała goła Kaśka w stawie się kąpała Na brzegu szumara gruby Leszek siedzi Pływającej Kaśki wszystkie ruchy śledzi O kurde Kaśka, aleś ty dziewczyna Chyba nie wytrzymam, tak mi leci śmina O kurde Kaśka, ale ty masz ciało Woda się podniosła, spodnie rozerwało Kaśka, aleś ty dziewczyna, chyba nie wytrzymam, tak mi cieknie ślina O, kurde Kaśka, ale ty masz ciało, woda się podniosła, spodnie rozerwało. Na łące pod lasem, gdzie konieczyna biała, cała goła Kaśka dziś w stawie się kąpała przez fale jak strzała. Leszeć do niej próje, on ją czymś zaczepia, coś go zatrzymuje. O kurde Kaśka, aleś ty dziewczyna, coś tu woda płytka się cały pobijam. O kurde Kaśka, niech no ja dopłynę, to zaraz w tej wodzie z Tobą coś by wywinę. O kurde Kaśka, aleś ty dziewczyna, coś tu woda płytka się cały pomijam. O kurde Kaśka, niech no ja dopłynę, to zaraz w tej wodzie z Tobą coś by wywinę. Na łące pod lasem już koniczyny nie ma. Kaśka razem z Leszkiem wychowują syna. Zerkają na wodę, wspominają czasy, gdy tamtego lata w stawie został piasek. O kurde Kaśka, pamiętasz te chwile, gdy woda ze stawu zatopiła gminę. O kurde Kaśka, pamiętasz te momenty, kiedy nas za krzaków podglądał ksiądz Walenty O kurde Kaśka pamiętasz te chwile Gdy woda ze stachu zatopiła gminę O kurde Kaśka pamiętasz te momenty Kiedy nas za krzaków podglądał ksiądz Walenty